Siema. Okej, dobra, czekaj. Muzyki trzeba, tak. Dobra, lecimy. Siema na to, siema na no. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w tą grę. Tak, wam pokazuję, jak wam to zrobić. Wystarczy kliknąć w to i tak to, i pociągnąć to, wyciągnąć to, wsadzić to tu i oczywiście bezpieczniki muszą być tak samo jak w tym linii. Czyli dobrze jest tutaj. To musi być tu, ale tu już nie pasuje. Tu pasuje to, a to, tu, tu, tu. Okej, otwiera nam się to. I teraz tak, jest tutaj otwierane. I co, otwieram. Jest kółko, to i to. I teraz macie problem. Patrzcie. Czerwony to. Czyli musicie tak zrobić. Następnie żółty jest X-em. I możecie po kolei. Ok. I wsadzacie tak okrąg, trójkąt, do każdych rzęd. I widać numerki. Czyli tak, tutaj 3, tutaj 1, a tu 4, 2. I na tym sposobem wygrywa, że grają kolejną, czyli poziom numer trzeciego. Ja mam numer piąty, jeszcze nie skończony. A jeśli chcecie taki odcinek, napiszcie w komentarzu, albo po prostu dajcie łapkę w górę. 10 łapek w górę, albo 1. Robię odcinek z tego, tylko na próbę. Tylko na próbę. Jeden raz. To będzie krótki, więc napiszcie w komentarzu, czy chcecie taki. Bo zobaczcie. Tego jeszcze nie robię, ale to jest będzie druga zagadka. Więc jeśli chcecie, to możecie. Jeśli chcecie, to możecie. A ja czekam na odpowiedź na to pytanie. No i co? Czekam. No, nie chce mi się tracić po jednym wejściu.